Witam serdecznie na kolejnej wojnie. Biję się z sojuszem Chat, wietnamski sojusz, bardzo mocny. E, zostały im trzy ataki, mają już prawie wbite siedem tysięcy. Myślę, że są w stanie dobić do siedmiu tysięcy. E, nam zostało tych ataków pięćdziesiąt dwa. E, no i tak naprawdę musiałoby nam chociaż ze czterdzieści wejść pełnych, żeby mieć szansę tutaj jeszcze coś powalczyć. Czy jest to możliwe? Nie wiem. E, no dobra. Życzę mi szczęścia, niech tutaj się mm, fortuna kołem toczy. Gdzieś tu widziałem takiego, o ten jest nad spoko. E, ogólnie bardzo dużo bab mają i to jest główny ich tank. E, baby, ale są też jakieś Cerisy, jest jakiś Liu Kei, mm, czy nie Cerisy, Rosalindy. E, także coś tutaj sobie na pewno wynajdę, nie będę bił sześciu bab. bab. Ok, no tutaj mamy pierwszego przeciwnika. E, trzy czerwone karty u niego, więc idziemy sobie trzema czerwo-, niebieskimi. E, w sumie tutaj byłoby dobrze iść jakąś hisarnią, czymś takim. Wtedy mocniej bije w te niebieskie karty. Mm. Ale dobra, już zostawię ten skład. Gazela wiadomo, póki Astrid żyje, to nie jest do końca mi tutaj takim pewniakiem. Ale musiałem coś wziąć. Leczącego. No i niestety Sebek odbitka. Bardzo dobry fiolet, kurczę. I chyba zacznę od tego diamentu i go sobie odpalę. Pójdzie combo, ale myślę, że wystarczająco małe, żeby jeszcze baby nie załadować. Ok, to było bardzo fajne złożenie. Myślę, że już dające mi wygraną, no ale jeszcze nie dzielmy skóry na niedźwiedziu. Dobra, tutaj zróbmy tak. Tutaj tak. I dobijmy go klockiem. Ok, pierwszy atak udany. Plansza dopisała. Jest wygrana.
Ok, drugi atak trochę ryzykownie. Mamy tutaj Darkbeata, który zredukuje wskrzeszenie od Astrid. Mamy Isarnię, którą mogę zmienić babę w obrazek. Lokiego wiadomo, który jeśli odpali, to da mi zwycięstwo. Jedynie co mnie tutaj martwi, to że są dwie ćmy i mogę się nie załadować na dziewięć klocków, na przykład takiego Lokiego, więc tutaj będzie, no, potrzebuję dużo, dużo szczęścia. Aha, zmienimy sobie oddziały. Ten może zostać. Ok, na razie. Dobra, zrobię ten ruch. Przybliżę sobie niebieskie łączenie. Mam sześć na Lokiego. I Loki nie ma pyłku. Na razie. Hm. No dobra, to zaryzykuję na razie, tak. Zobaczymy. Dalej nie ma pyłku. I tutaj pójdzie combo. Niestety. Ale Loki może zrobić opór. O nie, dostał pyłek. Uff. W ostatniej chwili załadowałem karty. Dobra, są obrazami. Prawie wszyscy, więc tutaj wypadałoby przeczyścić planszę. Bo na razie plansza nie jest zbyt szczęśliwa. Dalej szukam klocka. To, co mi te złożenie jedno mi nic nie daje, więc jakby nie jestem ukontentowany, żeby je brać. Ok, baba się nie zmieniła, to jest pozytyw. Teraz tylko pytanie brzmi, kogo uśpi mi Tilmoin? No, trochę lipa.
Hmm. I teraz pytanie, czy szukać niebieskiego? Czy ten jeden klocek by naładował mi Lokiego? Nie jestem pewien. Okej, tylko żeby teraz Loki nie poszedł spać. Hmm. Go czy Satin? Weźmy Satin. No niedobrze, niedobrze. Dwie karty mi śpią fioletowe. Wow. Mhm. Leczący smok. Pech w tym jest taki, że pewnie zaraz Astrid wskrzesi babę. I pytanie brzmi, czy nie powinienem uciekać, kurczę. A nie, Darkbeat mi żyje. Dobra, jak Darkbeat... Póki Darkbeat żyje, to jest szansa, że jeszcze tego nie przegram. Hm. Niedobrze. Muzyka zablokowała.
Wow, to była dobra walka. Uff, upociłem się. Ok, idę cztery jeden. Wiadomo, cztery jeden to dosyć loteria, ale nie mam jak inaczej wykorzystać Hathor w pełni, jeśli nie z Liu Keiem oraz Azlarem i z Kaganem. No Kagan, kurczę, no wypadałoby tutaj jeszcze dorobić mu te talenty, więc dajcie mi chwilę. Albo w sumie nie, w sumie chyba już mam tutaj manę, tak, to, to trudno. Lecimy tak jak jest. <clears throat> Ok, Sebkowi się udało zbić. No nic, no musimy szukać najpierw niebieskiego, a potem się zajmiemy kolorem czerwonym. Trochę za mocne kombo, ale nie szkodzi, bo widzę, że wpadły mi czerwone na czas. I teraz tak, yy, cyk, cyk. Dwie tury by się spaliła. Ale dobra, idziemy tutaj. No niezłe całkiem obrażenia. I Oniwia Kamaru pójdzie na straty. Dobra, i tak jest odpalony, więc już w niego puszczę klocki. I to za momencik będzie raczej po walce. Ok. tysiąc sześćset Kagan i to jest niezrobiony Kagan. On nie ma jeszcze trzech kostiumów zrobionych, także będzie niezła kosa z niego. Ok, no tutaj wiadomo. <clears throat> Gazela i Fon nie do końca mogą działać z tego względu, że jest Astrid. No ale jeśli użyję tego powiedzmy w miarę w dobry sposób, to jest szansa, żeby to zadziałało. Do, duże uderzenie w żółtym.
No zobaczymy. No ale wiadomo, chcia-, będę chciał tutaj, e, głównie skopiować babę, jeśli się uda. To dopiero trzecie i trzy ataki były. Kurczę, jestem już cały zestresowany, bo tutaj naprawdę od tego dużo zależy, od tych ataków. Kusi mnie ten ruch tutaj w dół. Tylko rozjadę sobie te klocki, tylko że zrobi mi się fajne kombo i może coś przyjdzie ciekawego. Hmm. No dobra, nie będziemy tutaj chyba kombinować. Tutaj może przyjdzie żu-, niebieski na dole. Nie przyszedł. Mam niebieski diament. Tylko wiecie, jak jest z diamentami. Czasem przynoszą więcej szkód niż pożytku. I muszę po niego iść, bo nie mam dostępu do żółtych. Pójdzie trochę tych klocków w babę, to jest wiadomo. Ale nie wystarczająco dużo, żeby ją odpalić na szczęście. No dobra. I tutaj zrobimy sobie tak. Odpalę już gazelę, żeby... Hmm. Nie no, nie będę kombinował. Idziemy tak. Wiem, wiem, że nic by się nie stało złego, ale i gazelę, gdybym odpalił pierw gazelę, potem Lokiego, to bym mocniej uderzył, ale kurczę, nie wiem, coś mnie tutaj zestresowało, że, że to się może nie udać. A, źle odpaliłem, bo miałem odpalić najpierw tą słabszą, y, słabszego satina. No ale trudno, już się stało. Mm, z fonem się jeszcze wstrzymuję, bo się trują, więc szkoda by było tego, wiecie, zużywać. Yy, dobra.
Po walce. Że udaje się jakoś dzisiaj te karty ładować przed, przed babą, co daje na pewno większą szansę na wygraną, tylko że ja już nie mam kontry na babę, także pozostałe dwa ataki muszę uderzyć w coś innego. Mam tutaj jakąś Rosalind, bardzo mało punktowaną, ale w nią sobie pójdę i, i później zostanie mi chyba ten Ceris do uderzenia, albo... Też mam jeszcze jedną kontrę na babę, to może jeszcze sobie uderzę w babę. Ok, ale najpierw Rosalind na przełamanie. Ok, taki mocno defensywny skład. Ja wiem, że Dispela mam w sumie w postaci Mileny. Wiem, że powinienem wziąć jeszcze jedną. W sumie może wezmę. Zamiast Shimmera weźmiemy sobie Kolię. Dwa Dispele. Mm, tutaj garnizonom Mena nie zetnie many, więc jest ok. No nie, no, no myślę, że może tutaj ten obłęd ostatnio mnie pogrążył. Może lepiej by byłoby zamiast wziąć kogoś Brambla albo Peregrina. Ale dobra, myślę, że może zamiast Rosalind weźmiemy sobie Brambla. Okej, no wiecie co? Fergus nie musi koniecznie grać. Niech sobie tak zagra. Nie no, cztery jeden bez sensu. Dobra, starczy tak. Mm, Okej, wszyscy mają oddziały. Nie, nie może grać Grow i Bramble. Ech. Dobra, zaryzykuję. Okej, no na razie lipa. Ale to się wszystko wyklaruje prędzej czy później. Na razie Rosalind jak najbardziej może sobie odpalać. Ja tutaj mam taki plan, że, e, że Grow będzie ich tutaj jakby mocno tutaj atakować. Ściągamy oczywiście prowokację. Ok, mamy ćmę. W idealnym momencie, bo Rosalind właśnie odpala, więc podmienię sobie jej mega miniona na, na miniona od ćmy.
I teraz już z górki. Powolutku będę sobie rzeźbił przeciwnika. Dobra. Może da mi manę dla ćmy brakującą. Ok. Tutaj już wiadomo, nic się złego nie może wydarzyć. Dobra, no i ostatnim atakiem znowu pójdę na babę. A, i w sumie mogłem Fergusa sobie na babę zostawić, kurczę, z Nautiką. Lipa, lipa. Dobra, dobra, zaraz sobie zbijemy którąś babę. Jednak zaryzyktowałem, nie idę na babę. <clears throat> Idziemy sobie tutaj na Liu Keia. Mam prowokację startową, mam bardzo dobre uderzenie. Jednak na im nie zagra, bo nie mam klasy dla niego i dla oddziału z klasą dla tego i dla tego. Eee, Okej. Będę musiał jakoś zdobyć jednego czarnoksiężnika. Dobra. Zobaczymy. Tutaj wiadomo, dobrze by było go też wymusić w tego Krampusa. No na razie mi te czerwone nic nie dają, więc idziemy gdzieś szukać złożeń. Nic tu się nie dzieje ciekawego tak naprawdę. Nie uderzyłem w prowokację. Niestety. Teraz dopiero poszło combo. Wow. Nie. Tak niewiele zabrakło. Musiało mi pójść to combo jeszcze jedno. Dobra, nie ma tragedii. W sumie dobrze, że wziąłem tą Regin, bo nie miałbym dispela na niego.
No nie. To jest niemożliwe. Dobra, mamy tutaj prowokację, mamy lekarza. Mamy jakiś damage. I czerwone klocki. Dobra, uda się to wygrać. Dobrze tą Regin jednak wziąłem zamiast Naima, bo inaczej byłaby przegrana. Na, na pewno. Udało się zrobić komplet. Dawno nie miałem. Także bardzo spoko. Tylko nie wiem, chyba takich biłem mało punktowanych. No, trzysta sześć punktów tylko, ale nieważne. Najważniejsze, że zaraz będzie reset. Nasz, nasz ostatni i, i musimy w nim no, zbić praktycznie wszystkie obrony. Jest już po wojnie, jak widzicie, wygrywamy o sto punktów. Było, było na żyletki do samego końca, bardzo dużo ostatnich ataków. Hmm. Niestety druga wojna wygrana, na której nie dostaję nic innego niż czterogwiazdkowa kulka. Trudno, może następnym razem będzie lepiej. Za chwilę też otwieramy skrzyneczkę. Jeszcze jedna wygrana nam brakuje. Zobaczmy jeszcze tabelę atakujących. Kitana z kompletem, wybitnych graczy również. Fonczaj, Raf. U mnie Kisaj też pisał, że komplet, nie wiem jak Anonymous. Domon też komplet, chociaż tam były dwie dobitki robione. No i tak się to, to, tak to właśnie wygląda. Bardzo trudna, bardzo wyrównana wojna. Brawa dla całego sojuszu. Daliśmy radę. Sporo, sporo dobrych ataków oddanych. No jedna osoba poniżej stu punktów. I, no i nic. Zaczynamy nowy miesiąc. Ten był bardzo owocny, chyba przegraliśmy tylko jedną wojnę, jak dobrze kojarzę, może dwie. E, także super robota dla, dla, dla wszystkich. Jestem z Was dumny. Ok, dajcie znać, jak Wam poszły wojny, co sądzicie o moich atakach. Trzymajcie się.